O matko! W końcu! Wreszcie ten poziom udało mi się przejść. Końcówka to była dla mnie cholernie ciężka i... I właśnie ten końcowy etap to był jednym z najtrudniejszych etapów w tym poziomie. Mówię właśnie o tych yy, kulach. Po przejściu do U F O już się robi łatwiej, ale yy, wciąż było ciężko i łatwo można było zrobić yy, głupi błąd. Yy, ostatnie kule są już... Yy, następne kule są yy, łatwiejsze, ale też mogłem się pomylić. A ostatni statek no to jest formalność.
No dobra, to przechodząc do tego całego poziomu Clubstep X, no to początek przed statkiem to był dla mnie łatwy. Bardzo rzadko tam ginąłem po wytrenowaniu. Jak zacząłem statek, no to było trochę ciężej i parę razy niestety zdarzyło mi się zrobić niefortunny błąd. Potem było trochę łatwiej. No, no też część z statkiem oraz U F O w okolicy sześćdziesiąt procent, procent nie było łatwo i tam też można było się pomylić, bo tam U F O trzeba było robić precyzyjne skoki. No także dla mnie najtrudniejszą częścią są kule w okolicy osiemdziesiąt procent, a potem na drugim miejscu najtrudniejszą częścią jest U F O w połączeniu ze statkiem w okolicy pięćdziesiąt pięć procent. Tyle potrzebowałem podejść. Jeszcze napiszę komentarz, żeby zostawić swój ślad. A, no i w tej ostatniej kuli, no to od zera się tak chyba co kilkanaście razy wywaliłem. Tak chyba na dwadzieścia razy, piętnaście. Także tyle potrzebowałem podejść, ale też trenowałem od y, sekcji.
Y, Tutaj raz mi się udało przejść do stówy. No tutaj tak z kilkanaście razy. Od tego momentu tak z kilka razy. No także łącznie potrzebowałem ponad y, trzech tysięcy podejść. Na szczęście walka się zakończyła sukcesem i to byłoby na tyle. Dzięki, cześć, pozdrawiam, pa!